Monika Pinkiert-Michałek, freelancer, trener budowania marki osobistej oraz certyfikowany trener Fritz. W klubie Toastmasters Lublin jestem od ponad roku. Członkiem klubu stałam się po udziale w wydarzeniu Trening Wystąpień Publicznych. To było wydarzenie organizowane przez klub jesienią 2019 roku. Nie miałam wówczas pojęcia o istnieniu organizacji Toastmasters, a już tym bardziej nie miałam pojęcia, czym się ona zajmuje. Wydarzenie to po prostu podstawiło mi się jako propozycja na Facebooku. Zdecydowałam się dołączyć do klubu po zobaczeniu, w jaki sposób występują, w jaki sposób prezentują się osoby, które już do klubu należą. Jak ich zobaczyłam na treningu wystąpień publicznych, pomyślałam sobie, ja też tak chcę, ja też się tego nauczę. Od Toastmasters otrzymałam dużo więcej niż się spodziewałam. Oprócz tego, że poprawiłam jakość moich wystąpień publicznych, nauczyłam się również wystąpień przed kamerą. Poznałam inspirujących ludzi, którzy dzielą się swoją wiedzą i na których wsparcie mogę liczyć zarówno prywatnie, jak i zawodowo.